Jest biała koszula, w niej w środku Tomasz Piątek, a więc prawiersz.
Prawdziwie prawicowy prawie wiersz. Dzisiejszy prawiersz otwiera znany nam poeta Galba, który ubolewa nad tym, że Polska zajmuje za mało miejsca w Europie i domaga się większej przestrzeni życiowej.
Jak Hitler.
Czym, kraju kochany, zawiniłeś, że miejsca dla ciebie tu niewiele? W europejskich szczękach na czele tygrysią stal i sierpy goniłeś. Pytam teraz, jako Mieszka dziecię, gdzie za krew ojców naszych zapłata, gdzie honory za pręgierza lata? My narodem wielkim, żadne śmiecie. Kiedyś mężna lechicka drużyna odbierze swą należną nagrodę, tego duchy żądają z Raszyna. Smutno, gdy ojczyzna oszukana przez pokrętne losu obrachunki, a ziemia matka wciąż zapłakana.
Dużo lamentu w tym wierszu.
Mhm.
Ale tak powinno być w prawierszu. Dużo lamentu, tylko że autor chyba jednak trochę wątpi w tą naszą wielkość, bo my narodem wielkim, żadne śmiecie, to znaczy, że zagościło w jego mózgu taka myśl, a może my śmiecie jednak.
Ale dał jej odpór. Ja tutaj dodam, że kiedy poeta mówi, jako mieszka dziecię, to nie pyta, jak mieszka jakieś dziecko, tylko się przedstawia jako dziecko Mieszka pierwszego. To tak dla wyjaśnienia, że to jest...
No jeżeli istniał, prawda, bo zdania są podzielone, ale też cały ten wiersz natknął mnie taką myślą, że cóż tam poseł Mularczyk ile reparacji za drugą wojnę światową. Polska powinna takie reparacje za cało 1000 lat swojej historii ustalić, tylko nie wiadomo do kogo zaadresować.
Nie, należy Niemcom odebrać ziemię po Łabę.
A przecież nie tylko Niemcy, a Rosjanie, a Szwedzi. I to wszystko objąć reparacjami.
Reparacjami. Że Polacy tam jeżdżą i reperują różne rzeczy.
Ale chcieliby zupełnie inaczej. Niemniej, prawda, poeta Galba kocha Kocha, szanuje i przy mało mu pieniędzy.
Tu mnie urzekł najbardziej wers w europejskich szczękach na czele.
Tak.
Próbuję sobie wyobrazić, jak to by było mieć takie europejskie szczęki na czele, to można by na przykład kogoś nimi ugryźć, prawda?
A może to Europa swoimi szczękami wyobraźni poety trzymała nas i trzymała nas na czele równocześnie.
Jak matka tygrysica małe tygrysiątko, które goniło tygrysią stal i sierpy.
Resztę zostawiamy Państwa wyobraźni.
Jak ukoić słuszne troski, które gnębią Galbę?
No jak?
Debiutant dzisiejszego prawiersza, występujący pod pseudonimem AG131, proponuje nam lekarstwo na wszelki ból.
Wspaniałe.
Miałem senne objawienie. Prezes mnie przytulił. Wierzcie mi, rzekł stroskany, prawie jak ojciec powiedział, wierzcie we mnie. Ze snu zmęczonego Polaka ocknąłem się przed świtem z gorącym postanowieniem. Chcę pomóc Polsce i pracować do końca swoich dni.
No mocne wyznanie i zobowiązanie zarazem, ale też prezes mnie przytulił.
No.
Ja jestem ciekawy, czy w tym śnie prezes go przytulił od przodu, bo jeśli od przodu, no to nie wiem, czy wiesz, że widzisz, że strasznie trudno się przytulić do Kaczyńskiego od przodu, bo on ma ogromny brzuch. I żeby móc się przychylić do jego głowy, to trzeba byłoby naprawdę się bardzo mocno wygiąć.
Ale trzeba się mocno pochylić, a tu poeta się ewidentnie pochyla. Więc
Więc odbył tą niebezpieczną drogę do głowy Kaczyńskiego.
tak. Tak. Ale tu jest ciekawe, że prezes Kaczyński chce obniżyć wiek emerytalny, a autor mówi: nie, prezesie, ja chcę do mojej śmierci dla ciebie pracować.
Znaczy wiesz, nawet przy obniżonym wieku emerytalnym to przyrzeczenie może być spełnione, bo umrze ostatniego dnia pracy i już nie wejdzie w wiek emerytalny i nie będzie nam zabierać pieniędzy z ZUS-u. Więc tak też może być.
Patriotycznie.
Patriotycznie.
W nurcie poezji prezesycznej pluska się również Borowik Jedyny.
O, to chyba debiut.
Tak, tak, kolejny debiutant dzisiejszego prawiersza. Panie prezesie, niech Polska nie utonie w sedesie. Niech pan wytrwa znów dla kraju. Niech pan nie da się zahipnotyzować zgniłemu jaju, z którego się wylęga niemiecka ciemięga, bo jeśli Tusk wygra, to będzie mordęga.
Powiem ci tak, Tomek, jeśli chodzi o ten debiut. Rym wygrał tu z sensem. Mam takie wrażenie. U poety. Prezesie sedesie.
No właśnie, jak tak można?
<laughs> Wylęga ciemięga, wygra mordęga.
I kraju zgniłemu jaju.
W jaju, tak.
Co nam to mówi o podświadomości autora? To prawda. No cóż, odnotujmy jednakowoż, że Borowik jedyny płynnie przeszedł od poezji prezesycznej do toposów tuskowych. W tym ostatnim względzie Borowikowi wtóruje trzeci dziś debiutant, podpisujący się Sebastian Kołcz.
O.
Ulep z błota miskę klusek, polej farbą rudą. Tak powstaje Tusku Tusek, hańba szkopskim ludom. Idzie do nas Tusku, wyrasta z niego wiele dziwnych wypustków. To macki mafii z szatańskiej parafii. Tuska Donalda, zwisa z niego fałda, miękki, kluchowaty Tusku, gardzą tobą w Katowicach, gardzą też w Pułtusku. A Trzaskowski sam jest Pułtuskiem, połową Tuska, to połowa w połowie francuska, w połowie pruska.
Powiem ci, że to jest chyba kolejny debiutant, który jest w szponach, jak to ja to mówię, rymizmu, że rym jest najważniejszy.
No, w prymat formy nad treścią bardzo wielu artystów ci powie, że w sztuce zawsze obowiązuje. Ja może nie do końca, ale wielu tak.
Niemniej to chyba kolejny raz dowiadujemy się o kolejnych rymach do Tusku. Pustku.
Właśnie, Pułtusku, no rym do Tusku, Pułtusku jest znakomity.
Tak, i od dawna znany, ten akurat jest znany.
I Tusku wiele dziwnych wypustków,
I też końcówka tego wiersza, że to połowa w połowie francuska. Dlaczego francuska?
bo Trzasku mówi po francusku.
Czyli wszystko ma, proszę Państwa, swoje realne uzasadnienie. Trzeba tylko wsłuchać się, wczytać i już będzie.
Benz. W kręgu poetów, <clears throat> przepraszam, w kręgu poetów tuskicznych zasiada również znany nam autor o pseudonimie Kołaczek, który w tym tygodniu pisze tak. Co ty robisz, Tusku, nam? Czemu robisz z Polski chłam? Polska to kraj mleka, miodu. Ty chcesz zrobić tu kraj chłodu, sługusie zachodu, a ze zachodu płynie już.
Ten śmiertelny mróz, twarde słowa niczym gruz, a u nas jest luz, nagrzane łąki słońcem, śmieją się nawet zające. Nagrzane słońcem łąki, śmieją się nawet pająki.
Jest we mnie nuta sympatii dla tego wiersza, bo ja lubię pająki. I nagrzane słońcem łąki śmieją się nawet pająki. Wydaje mi się taką dobrą, prawdziwą poezją.
Pająki
Okołobotaniczną.
i zoologiczną.
I zoologiczną, tak.
Pająki i nietoperze są bardzo pożyteczne.
Tak.
Ale Zachód to nie tylko chłód i gruz.
Wiadomo.
Zachód to Bliski Wschód, bo Zachód to islamskie hordy, które zrobiły kalifat w Niemczech, opanowują Francję i Skandynawię i przypomina nam o tym nasz ulubiony poeta, doradca zarządu TVP, Marcin Wolski, który nagle zaczął się martwić o losy Szwecji.
A tego nie było wiadomo. A Szwecji?
Jedna duża partia szwedzka wreszcie się stuknęła w głowę, pokazując, dokąd doszło państwo wielokulturowe, jak z ostoi dobrobytu, bezpieczeństwa i komfortu się zmieniło w brudny barak, pełen strachu, gwałtów, mordów. Potop obcych kraj zalewa, sąsiad boi się sąsiada, każdy widzi, co się dzieje, lecz nie wolno o tym gadać. Pyta coraz więcej ludzi, którzy żyją w tej krainie, czy wpierw naród się obudzi, czy też ostatecznie zginie.
No, <clears throat> jeśli chodzi o rymy u Marcina Wolskiego, jak zawsze jest bardzo dobrze, ale też zauważam, że to jest taka, pojawiła się poezja spraw zagranicznych.
Tak, no bo skoro w Polsce jest tak dobrze, to nie ma tu o czym pisać, a w Szwecji jest tak źle. No Szwecja to brudny barak pełen gwałtów i mordów. Myślę, że trzeba szybko przetłumaczyć tę poezję na szwedzki, bo żeby Szwedzi się wreszcie dowiedzieli, co się u nich dzieje.
Tak. Ocknęli się, bo jak się nie obudzą, to ostatecznie zginą, jak pisze w finale wiersza Wolski.
Ja się tylko boję, że jeśli przetłumaczymy ten wiersz na szwedzki, to czeka nas fala uchodźców ze Szwecji, uciekających do Polski. Milion, 2 miliony, ile ich tam jest? 7 milionów?
No z tymi muzułmanami to
Nie, nie, właśnie nie, ale my byśmy na Bałtyku robili selekcję też. Byśmy z Łodzi byśmy z Łodzi odławiali tylko jasnowłosych.
na środku Bałtyku.
Tylko, ale znowu, czy ci jasnowłosi to nie są Germanie?
W każdym razie zadanie przed nami tytaniczne. <laughs> Tytaniczne, tak.
Tytaniczne. Co jeszcze płynie z zachodu?
No co?
Zgnilizna LGBT. Jest taka organizacja Citizen Go, sponsorowana przez patriotycznego oligarchę Konstantina Małofiejewa, rosyjskiego oczywiście. Organizacja ma polski oddział i na facebookowym profilu tego oddziału pojawił się następujący wiersz. McDonald's to miejsce, gdzie małe dzieci lubią chodzić. Happy Meal ma uśmiech im przynosić. Lecz oto polscy rodzice bardzo się zdziwili, bo idąc tam na propagandę LGBT dzieci narazili. Do ulubionych zestawów książeczkę o Eltonie Johnie dołączają i o jego homoseksualnym małżeństwie w niej opowiadają. Indoktrynacja naszych dzieci już nie dzieje się w ukryciu. Chcą im jawnie mieszać w głowach i w życiu. Lecz mówimy nie tym niecnym planom, bo to się nie podoba nam, ojcom i mamom. To my, rodzice, chcemy przekazywać dzieciom wartości, które je ukształtują i pomogą, gdy będą dorośli. Teraz niechaj nasze maluchy mają czas bez troski, a my się będziemy modlić do nich o plan boski.
No powiem ci, że ja bym na McDonald's to Czarnka bym nasłał w tej sytuacji. I tego Rzecznika Praw Dziecka, bo on też sprawdza szkoły pod tym kątem, więc powiem.
No Czarnek to taki Big Mac.
Czekaj, jest taki zestaw tam nie rzeźnika, tylko...
Były różne zestawy farmera, był wieprzmak, tak, wieprzowy.
Mhm. O, wieprzmak! To coś dla Czarnka.
Tak.
I pożywny, i od razu można skontrolować.
Kolejny debiutant dzisiejszego prawiersza, poeta Wilkopol, również brzmi, jakby był sponsorowany przez oligarchę Małofiejewa. Wilkopol zaczyna swój utwór od niezbędnego zastrzeżenia. Nie jestem trollem, jestem Polakiem. I jak ty borykam się z pieniądza brakiem i krew we mnie płynie także czerwona. Kiedy rozlana, to cię przekona. Więc powiedz stop, gdy inni strzelają, bo w dupie mają, czy trafią ciebie. Ważne, żeby on nie był w niebie. To gromada pingwinów, to oni będą chować swych synów, aby włos z głowy nie spadł, będzie kłamał, będzie kradł. A ty powiedz nie, twoja jest krew. Ty powiedz nie, tysiącom wbrew. Pokój to jedno słowo wypowiedziane z głową.
Że jest to także czyn nas samych, bo tylko siebie nawzajem mamy, więc powiedz stop propagandzie wojny. Nie walczy tylko mądry.
No wiesz, poza tym pacyfistycznym przesłaniem, to ten wiersz jest trochę takim zawilcem poetyckim.
Mm.
Przynajmniej do połowy trochę nie wiadomo, o co chodzi.
Tak.
Że jest to, co prawda nieprzypadkowa, a jednak gra słów. Zadumaliśmy się nad głębokością tego.
Ale gdzie jest gra słów? Bo czy coś mi umknęło? Tak naprawdę.
Nie, nie, że zawile to jest w duchu gromada pingwinów, to oni...
A, w tym sensie, że to wszystko jest takim... A nie, gromada pingwinów jest tutaj bardzo tajemnicza.
Mhm.
Ja się właśnie zastanawiam nad tą gromadą pingwinów. Znaczy, ja mam wrażenie, że wiersz nie był napisany pierwotnie po polsku. Może poeta napisał go po rosyjsku, chciał przetłumaczyć na ukraiński, ale się pomylił i wyszedł mu polski. Tłumacz automatyczny Google'a kliknął nie ten guziczek.
Może, ale też zastanawia mnie, że autor uważa, że Polak ma czerwoną krew i że to świadczy o tym, że jest Polakiem. Jakby inne narody miały inne kolory.
A tak. Nie, to jest jednak dla Polaków, tak. Nie jestem trollem, lecz Polakiem, tak się zaczyna. Od razu się, no, ale bo to jest pisane z punktu widzenia Rosjanina trochę, który mówi, we mnie też płynie czerwona krew, nie strzelaj do mnie, rzuć karabin, nie broń się, ale tutaj na początku postanowił się zastrzec, że jest Polakiem i stąd to wewnętrzne pęknięcie.
Tak, na który ja zwróciłem uwagę. Jedźmy dalej.
Jedźmy dalej. Ze specyficznym pacyfizmem Wilkopola zdaje się zgadzać nasz ulubiony prawieszcz Gajowniczek. Wojna w każdym miejscu śmierdzi, a najbardziej w mediach, gdzie o życiu albo śmierci rozważa komediant. Bez emocji wojna cuchnie strategicznym chłodem, nawet tam, gdzie płacz wybuchnie współczucia z narodem.
Ja nie powiedziałbym, że to jest antywojenny wiersz. To jest raczej takie, nawet powiedziałbym, trzeźwe spojrzenie na wojnę.
No może przez to, że on się tutaj do mediów odnosi głównie, tak.
Tak. No ale pewnie jak Gajowniczek, to teraz?
Tak, skoro Gajowniczek, to musimy zajrzeć do jego wielkiego rywala Lwowa 47. W tym tygodniu Lwów spłodził utwór pod tytułem Nie chcemy czerwonego czy martwego morza. Jakim to prawem chcecie handlować polską krwią? Nie chcemy czerwonego czy martwego morza, poligonu nienawiści, dyplomacji zła. Potrzebne nam sumienie, a nie wroga loża.
Umieraliśmy za wolność waszą, nie naszą, przez niezliczoną ilość mrocznych nocy i dni. Dzisiaj pozostał w nas gorzki smak doświadczenia, piołun zdrady oraz choroba zatrutej krwi.
No nie wiem jak ty, ale ja z przyjemnością odnotowałem powrót niegdyś jednego z bohaterów Lwowa 47, czyli masonów.
Masonów. Tak długo nie było, przez długi czas nie było masonów, a teraz powrócili.
No ale musimy zdecydować, Gajowniczek czy Lwów 47?
No Lwów chyba mocniej dzisiaj, Gajowniczek jakoś tak sobie.
Tak, mocno. Piołun zdrady, poligon nienawiści, dyplomacja zła.
Tak. No właśnie.
Aż chce się te słowa powtarzać nieustannie.
No właśnie, poligon nienawiści. Na tym poligonie zapewne co rano ćwiczy znany nam poeta Zawias, który w tym tygodniu pisze tak. Ogolili sobie gęby, garnitury wdziali, znów stawiają zgniłe zręby, komunokapitalizm. Chce budować tutaj szajka, która goli sobie jajka. Zniewieściały ludek, mózgi mają z grudek, zniewieściały te pedały, nawet gdy hetero. Brzytwę wbiją ci w pachwinę lub uduszą ścierą. Zniewieściały te wymoczki, lecz tym bardziej strasznie. To są ludzie jak ciasteczka, bardzo słodkie kwaśnie. No właśnie, maraz złotek w tłowę grzaśnie, maraz złotek w tłowę grzaśnie, a ja na polu pławię się w złotym rock'n'rollu.
No, oczywiście początek wiersza świadczyłby o jakimś takim racjonalizmie autora, ale końcówka już nie. Już MDMA zaczęło działać chyba.
Myślisz? Nie, ja myślę, że to jakiś gruczoł po prostu wrodzony u Zawiasa.
Tak. Jadowy.
Tak, tak, gruczoł jadowy, który od czasu do czasu tryska mu do mózgu i wtedy mu się robi coś dziwnego z oczami.
Piękny wiersz.
Piękny. I na koniec nasz ulubiony autor, który podpisuje się Pająk Front, człowiek z naprzeciwka lasu.
Ulubiony.
Pająk Front w tym tygodniu mierzy się z problemem dezynsekcji.
O.
Zobaczyłem karalucha, sześcionogiego zucha, jak zapieprza pod łóżko, machając każdą nóżką. Wyciągnąłem go spod łóżka, łapiąc go za tyłka. A to wielka jest pomyłka. Nie karaluch to, lecz Tusk. Można się pomylić. Nie wystarczy jednej chwili, by odróżnić Tuska od karaluszka.
Myślę nad Tuskiem karaluszkiem, co on robił pod moim łóżkiem. Zapytam żonę, ale najpierw posypię proszkiem. Szybka śmierć.
No, to jest taka poezja w służbie spraw najprostszych, prawda?
Bliska życiu.
Tak, i cieszy, że po prostu zapyta żonę, a nie, że zrobi awanturę.
Czy ją zabije na przykład.
Tak, no, zabije.
Czy posypie ją proszkiem, szybka śmierć. Ale może to się odnosi do żony. On zapyta żonę, ale najpierw posypie ją proszkiem, szybka śmierć, żeby umierając jeszcze zdążyła wyznać zdradę małżeńską popełnioną z Tuskiem, Donaldem Tuskiem
Także tak, także mamy tutaj apel do policji, żeby natychmiast pojechać do...
w okolice Piaseczna.
Tak. I sprawdzić, czy jakaś kobieta nie została posypana proszkiem szybka śmierć. Tomku, bardzo za tą przygarść prawierszy dziękuję.
Dziękujmy poetom.
Reset Obywatelski.